Widzowie, zobaczymy, czy klikniecie łapkę w górę, zanim ja zeskoczę, o, do tej kałuży, do tego basenu. trzy, dwa, jeden, lecę! I prosto się od razu ochłodziłem. Dobra, mniejsza z tym ochłodzeniem. Wiadomo, pogoda jest fajna, tak więc trzeba było. I na zewnątrz w sumie też jest fajna pogoda, widzowie. A w dzisiejszym odcinku Herobrine musi wam coś pokazać. Ale w sumie ten Herobrine taki dziwny, zobaczcie, jaki malutki, tyci, tyci. Ale już niedługo, prawdopodobnie może uda mi się zmienić. Wiem, że po, po poprzednim odcinkiem mieliście wbić trzy tysiące łapek w górę, bo wtedy Momo by mnie zmieniła. Niestety wam się nie udało, ale trudno. Idziemy dalej, żyjemy się dalej, żyjemy się dalej, co ja mówię, ciężko mi się w ogóle gada, nagrywa, bo coś się stało z tym całym S C P. S C P, S C P, napiszcie, jak lepiej brzmi. <laughs> Yy, zmienił się, on wygląda inaczej, jest teraz innym i prawdopodobnie jest to S C P zero trzydzieści pięć albo zero trzydzieści sześć. Ja bez zbędnego przedłużania idę w to miejsce, pokażę wam, jak to wygląda. Wy możecie ocenić w komentarzu, bo wy tak naprawdę pewnie się lepiej znacie ode mnie na tych S C P i tak dalej, więc napiszcie w komentarzu, za moment już to zobaczycie. W sumie zanim jeszcze, to wbijajcie do mojego sklepu, pierwszy link w opisie po takie piękne kubeczki do trzech losowych zamówień. Ja jadę wręczyć kubek osobiście, macie okazję spotkać się ze mną, zrobić zdjęcie, pogadać. Jest to limitowana edycja, więc naprawdę każdemu z was serdecznie polecam, zachęcam. I pojawiły się nowe budowle, nowe rzeczy. Jedna z tych budowli to jest jakaś Sara, Sara, co ja mówię, sala taka operacyjna i wydaje mi się, że tam jest jakaś inna postać, inna S C P i tam w, słyszałem też jakieś odgłosy takich, wiecie, jakby była jakaś operacja, coś się tam działo, musimy to koniecznie zobaczyć, ale zanim jeszcze, no to właśnie idę teraz wam pokazać tego całego S C P. Nie no, lepiej chyba S C P mi się wydaje, że brzmi. <laughs> S C P brzmi, no ja to jestem dobry. Subskrybujcie też kanał, tu jest czerwony przycisk od subskrypcji, wbijamy sto pięćdziesiąt tysięcy subów, na sto pięćdziesiąt tysięcy będzie odcinek subskrybentem, więc każdemu serdecznie polecam. No zobaczcie sami, jak mało brakuje, jak jesteś nowym widzem, to wciśnij jedną subskrypcję. Na sto czterdzieści tysięcy właśnie też miał być jeden odcinek, ale no jeszcze nie nagrałem, ale będzie, na spokojnie, wiem, że trochę z tym zwlekam, będzie, nie przejmujcie się. Yy, na środku ekranu wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama, chcecie się pojawić, wystarczy, że wbijecie, zaobserwujecie mnie, Instagram jest link w opisie, możecie sobie zobaczyć, wszystko macie w opisie. Dobra, to jest ostatni moment, żebyście zostawili łapeczkę w górę, kto jeszcze tego nie zrobił, przed tym, zanim wam pokażę zmienionego S C P, S, S C P, dobra, lepiej mi się wydaje, lepiej i wygodniej mi się tak mówi. Dobra, podchodzimy sobie do góry, na spokojnie. W ogóle jak się zdziwicie, niektórzy się dziwią, kto jest nowym na, na tym kanale i się zdziwicie, czemu jestem Herobrine'em, to zobaczcie sobie poprzednie odcinki, to wszystko będziecie widzieli, ale po obejrzeniu tego, patrzcie, siedzi w tym miejscu, rozgląda się. Wygląda zupełnie inaczej. Od tej strony to on tak trochę wygląda, jakby był normalnym człowiekiem. Włosy ma takie normalne. O, co jest, Wystra- wystraszyłem się, że że patrzy się na mnie, że chce się obrócić czy coś, ale na całe szczęście. Ale w ogóle jego twarz, coś mu takiego białego tam wystaje. Zwróćcie sobie tylko na to uwagę, nie? No tak się zastanawiam w ogóle, co to może być. Eee, co? Jak wygląda? Patrzcie na to! Tak, to jest ten zero trzydzieści pięć. Jocie, panie! I on, on jak taki klaun straszny, jakby z więzienia wyszedł. E, co jest? Czołga się. Położył się na brzuch, znaczy się. I czołga się w moją stronę. E, zwiewamy stąd. Dobra, zwiewamy, zwiewamy, zwiewamy. Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Co to było? On się zaczął czołgać w naszą stronę. Ale to musiała być zamiana. W ogóle czy widzieliście kiedyś różo, różowe drzewa? Kto nie widział, to no, spójrzcie sobie tylko na to. Tam jest prawdopodobnie rodzina, te, chyba rodzina, chociaż niektórzy widzowie pisali mi, że to nie jest rodzina, yy, ale mi się wydaje, że to jest rodzina, chociaż możliwe, że macie rację. W każdym razie tam są inne S C P i robi się coraz więcej budowli, robi się coraz więcej wszystkiego. Tu są jakieś takie kartki ostrzegawcze, że trzeba uważać przed nimi, bo są bardzo niebezpieczni. Dobra, jedno z nowych pomieszczeń jest prawdopodobnie, prawdopodobnie tutaj chyba nie, bo wydaje mi się, że tu byliśmy. To już wczoraj było, zobaczymy. Jeżeli ta nie działa, dobra. Tak więc to już było wczoraj, yy, ale jedno z nowych jest na pewno o, w tym miejscu. Jesteśmy coraz bliżej. I nie wiem przypadkiem, czy to nie jest to jedno z tych straszniejszych, gdzie miała być, gdzie była chyba ta opera. Otwieraj. Halo, puk, puk. Proszę, otwier... Ja nie wierzę. Nie otwiera się, to nieźle. Trzeba wejść w taki sposób, ale to nic, ja sobie jakoś radzę, guzik też rozwalamy. Yy, cyk, cyk i cyk, jakieś kart coś tam. Co to jest za komputer? Szafy, jakieś specjalne. Ojojku. Ej, otworzy się? Nie, nie otworzy się. Tak więc no, rozwalamy dalej. Ja sobie stwierdziłem, że dzisiaj nie będę używał kreatywa, no bo po co to komu? Co to jest? Co to? Co? Co to? Co to było? O, patrzcie na to, jak kiwa głową. Cała czarna postać. Jakie oczy ma. Ale się zesrałem, widzowie, wystraszyłem się, przepraszam bardzo za, te, za ten krzyk. Ale przysięgam wam, że ta reakcja była jak najbardziej szczera. Ja myślałem, że tu będzie kolejne przejście jakieś. Co ty tak do mnie kiwasz? Czy mnie zachęcasz do czegoś, czy co? Dostał, dostał obrażenie. Jak całe szczęście, że nie może przejść, widzowie. Ja stąd spierniczam. A to jest chyba drugie z wyjście. Jo! Co to było? Czekajcie, zamykamy to. Yy, tak. I kolejne... No, źle postawiłem. Dobra, niech będzie takie coś. Idziemy do następnego. Tu są jedno z mniejszych, a tu jedno z większych. Jo, nie wierzę, co to była za postać. Jeżeli ją znacie, koniecznie napiszcie w komentarzu, ja poprzywinam wam serduszka. Nie mam pojęcia, ale powiem wam, że nigdy w życiu się tak nie wystra-, nigdy tak mocno się nie wystraszyłem jak teraz. Mimo tego, że jakoś nie odleciałem daleko czy coś, to w środku czułem się serio mega, ale to mega wystraszony. A tu co, jakieś laboratorium? O, tu jest jakiś guziczek, cokolwiek. Yy, aha. Ty, nie, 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 dobra, Orange Candy, zjedzmy sobie, a nie, nie idzie. Pamiętajcie, z poprzedniego odcinka, czy tam dwóch odcinków przed, Nie można zabrać więcej niż dwóch. Jakbym teraz wyciągnął jeszcze, jeden cu-, jeszcze jednego cukierka, to bym po prostu padł i bym tego nie przeżył. Dobra, cyk, czekajcie. I tu dajemy tutaj. Yy, okej, kolejny zbud... Co to było? Dobra, myślałem, że ktoś mnie tutaj chce straszyć czy coś. O, dobra. Przechodzimy sobie, widzowie, do następnego. On tak jakby trochę w powietrzu <laughs> lewituje. Nie wiem, co wchodzę na ten świat, co jakby, nie wiem, wstaję czy coś, to... Dlaczego tego nie idzie rozwalać? No tak mnie to denerwuje. Co ja, to tylko działa na kreatywie, czy jak, o co chodzi? Może dobra. No, zobaczcie, wszystko trzeba niszczyć, nie? Dosłownie. A tu? Co to? Co jest? O, same się otworzyło, same się otworzyło. S C P zero trzydzieści pięć, to ten, co się czołgał tam. Jo, rozwalę to, ale zobaczę tylko na szybko, czego nie ma tu przypadkiem. Był w środku. Ale to było creepy. Ja cię, gościu, nie mogę, marmolada jedna. Co to było? Jo. Dobra, cyk, cyk. Otwieramy tutaj. Aj, nie idzie otworzyć, no. Co jest? Czekajcie. Znowu. Znowu się coś otworzyło. Czekajcie. Aj, nie zdążyłem, nie zdążyłem, nie zdążyłem. Dobra, teraz się troszkę wycfajmy i otworzymy, otworzymy sobie dwa o... Ale nie, to jest chyba się... Nie, nie wiem, które już bić, nie wiem. Dobra, w każdym bądź razie rozwalamy to. Zobaczcie, rączką, jak ja to wolniutko biję. No, w ostatnim odcinku, ostatnich odcinkach w sumie byłem na kreatywie, no to wiadomo, że szło... O ja, serio? Tu jest jeszcze jeden materiał. Podwójne trzeba będzie rozwalać. Ja bym potrzebował teraz jakiegoś efektu dobrego, żebym mógł tak szybko kopać, widzowie. To by było coś dobrego. Ojejku, dobra, zniszczmy jeszcze to i zniszczymy kolejne, wtedy będzie można tam wejść. I później idziemy do jeszcze następnych, no bo były też tam następne, widzowie, ale ten S C P zero trzydzieści pięć gdzieś tu cały czas wokół nas jest, także trzeba być czujnym, trzeba uważać, trzeba mieć go na oku, bo mówię wam, widzowie, że będzie przerąbane. Oho, jest jakieś wejście? Ej, co jest? Ja tu byłem już chyba wcześniej, kojarzy mi się ten posąg właśnie. E, nie, albo tu nie byłem, już nie pamiętam tego. Dobra, yy, tu gdzieś było chyba wy... Halo, przecież ja robiłem sobie wyjście. Come on. What? Co jest gra? Widzowie, jestem z powrotem. Nie wiem, co się wydarzyło, ale ten posąg, który jakby widzieliśmy niedawno, przed chwilą, miał jakiś wpływ na moje życie, zdrowie w Minecrafcie, ponieważ padłem. To jest niemożliwe. Ale dobra, wchodzimy gdzieś dalej. I to jakby takie pajęczyny, kraty? Co to ma być w ogóle? Dobra, nie wiem, rozwal... No, co jest? Przecież dopiero co mogłem otworzyć to! Już nie idzie? Nie, to jest rąbnięte jakieś, nie rozumiem tego. Denerwuje mnie to już coraz bardziej. Ale to nic, wejdźmy sobie. Spokojnie, aureoks. No, o, jeszcze ten guzik. Ej, co jest? Ja to... myślałem, że to... Nie. Halo, kto tu jest?
Co tu się dzieje? Przecież tu nie idzie przejść w ogóle, widzowie. Serio nie idzie przejść. Czekajcie. Tutaj zniszczmy. To zniszczmy. Nie wiem, czy ja się przedostanę jakkolwiek. Może to. Oho, i teraz to. Dobra, przejdę. Na całe szczęście się udało. To dajmy tu. Zjedzmy sobie złote jabłuszko. I... Nie wiem, nie idzie, nie idzie, po prostu nie idzie. Tu też nie idzie. Ja! Ale to wnerwia człowieka, wam powiem, takie bić. To jest, ktoś tu otwiera na okrągło. Nie, dobra, widzowie, nie mam siły. To będzie na tyle w tym odcinku. Zwiedzę to w następnym filmie, tak więc subskrybujcie kanał, gdyby się coś działo, wbijajcie do opisu, tam macie wszystko. Polecam. Yy, I ja zwiewam stąd. Także dzięki za odcinek, widzimy się jutro. Na razie.